Witam was serdecznie, moi widzowie. Co się działo w świecie, co się dzieje? Jestem dzisiaj po szkole, także później to nagrywam, więc nie wiem, o której godzinie wyjdzie. Największe sorki za to. Natomiast dnia wczorajszego, czyli 11 listopada, Konopski, naczelny redaktor, który zniszczył Leksiowi życie, zdecydował się wstawić kolejny materiał śledczy, który, no nie mam na razie zdania, czy jest jakikolwiek poprawny, obiektywny i w ogóle sensowny. Natomiast robi wrażenie i jest całkiem ciekawy. I opiewa na aferę, o której rozmawialiśmy wcześniej, czyli afera kanału Zero Uncensored VPN. Jeżeli ktoś nie jest wtajemniczony, to wiadomo, odsyłam do filmu Konopskiego, tam wszystko jest wytłumaczone. Natomiast jeżeli nie chcesz oglądać 20-minutowego filmu i chcesz się na szybko dowiedzieć, co, jak, gdzie w trawie piszczy, to witam cię bardzo serdecznie, dobrze trafiłeś. Inne treści na tym kanale również ujrzysz, dlatego zalecam suba, łapkę w górę, żebym mógł kiedyś zarabiać z tego i nie musiał iść do pracy jak normalny człowiek. <laughs> Haha. Dobra, drodzy widzowie, rozchodzi się o to, że Uncensored VPN to jest usługa VPN odsprzedawana od firmy Proxy VPN, czyli to jest tak, jak działa dropshipping, czyli jakbyś zamówił sobie z AliExpress jakiś produkt za złoty 50, a odsprzedawał go za 15, tylko ze swoim logiem. To jest ta sama analogiczna sytuacja. I teraz szefem, że tak powiem, osobą stojącą za tym Uncensored VPN jest tak zwany Jakub K. No i Jakub K., drodzy mili, jest człowiekiem, który posiada zarzuty za pranie brudnych pieniędzy. I za co jakby ma te zarzuty? Za inną swoją firmę, wirtynę internetową, firmę, nie wiem. Rozchodzi się o CoinShare, tak się to nazywa, i to był kantor kryptowalut. No i teraz tak, drodzy widzowie. Wezmę sobie tylko łyczka picia, musicie mnie przeprosić, już zaraz wracamy do tematu. Dobre. Dobra, o co się rozchodzi? No Konopski się dokopał do jakiejś siatki powiązań między różnymi firmami założonymi w 10 różnych krajach na 4 kontynentach. Elna! No i tak, na tych 4 kontynentach różnych pan Jakub K. ma wiele spółek, wszystkie ze sobą powiązane. Jest tam jeszcze jakiś informatyk, którego nie wiem, nie pamiętam, ale wiem, że tworzy porno strony. I teraz tak, okazuje się, co się okazuje, w wielkim skrócie, Jakub K. był właścicielem portalu Zalukaj. Czy znacie Zalukaj? Raczej na pewno. Stare jak świat, spiratowane firmy. Również jest właścicielem tak zwanego Escort Club, czyli, że tak powiem, jak to się nazywa? Spadkobiercy, następcy, następcy takiego portalu, jak jest Roxy Węgiel, tylko bierzesz sobie Rox i dodajesz No. I takiego portalu, nie wiem, czy ja mam to cenzurować, czy nie, ale no chodzi o Rox. <laughs> Dobra, nie wiem, po chuj się tak bawię. No i też był właścicielem tego Escort Clubu. No i ogólnie się rozchodzi o to, że tam jest siatka powiązań między różnymi firmami w różnych miastach. No i głównym zarzutem Konopskiego jest to, że Krzysztof Stanowski albo bierze czynny udział, jest świadomy, albo jest nieświadomy i padł ofiarą prania brudnych pieniędzy przez pana Jakuba K. I zgłosił to nasz dobry Samarytanin, człowiek, który pójdzie do nieba, nie to co ty, bo nie zostawiłeś lajka i suba, natomiast on na pewno pójdzie do nieba. No to ten człowiek właśnie dokopał się do takich informacji i takie stawia zarzuty. No i otrzymaliśmy również odpowiedź Krzysztofa Stanowskiego na różne zarzuty, w sumie to na jeden zarzut. Krzychu taki trochę dupy dał. No i co? Odpowiedź jest taka, że był zarzut odnośnie tego, że on się z Jakubem K. zna, bo kiedyś miał klub piłkarski Krzysztof Stanowski i Jakub K. reklamował kantor kryptowalut CoinShare na koszulkach zawodników klubu Stanowskiego. Nadążacie. No i Stanowski odpowiada, że nie, bo to była akcja taka, że jeżeli wykupiłeś jakieś akcje, udziały w tym klubie, jakąś część tych akcji, udziałów, to miałeś reklamę na meczu czy jednym, czy tam paru, na właśnie koszulkach i to nie była taka stricte biznesowa współpraca, tylko bardziej na zasadzie nagrody za to, że ktoś kupił coś tam. No i na to są dowody niby i fajnie, bo Krzychu czysty i on się z tym Jakubem K. chuja zna. No, pytanie, czy wierzymy, czy nie? O to się rozchodzi. Także znowu nasz internet piękny polski zmienia się w jakieś gangsterskie gniazdo, kurwa, gdzie ludzie piorą brudne pieniądze i nie wiadomo, jakie są powiązania w ogóle i kurwa youtuberzy służą jako pralnia pieniędzy. No wstyd, strach się bać. Całe szczęście na tym kanale nie dzieją się takie rzeczy, bo nikt go nie ogląda, ale mam nadzieję, że kiedyś zacznie i może takie rzeczy się będą działy. Także jeżeli za 5 lat oglądasz ten film i okazuje się, że jestem posądzany o jakieś niecne występki, to niemożliwe. Ja bym nigdy tego nie zrobił. Dziękuję. Teraz jak już mamy to za sobą, no to pytanie jest takie, czy nas to obchodzi? No mnie nie. Czy jest to robota dla rządu i prokuratury? No tak. Czy Konopski znowu robi jakieś dziwne śledztwa? No robi. Czy to dobrze? Nie mi oceniać. No i tyle w sumie. Takie podsumowanie tego. Fun fact. Nie wiem dokładnie, jak się ta strona nazywała. Możliwe, że Rozbierz to.
I to była strona AI, właśnie też Jakuba K., na której mogłeś influencerki za pieniądze rozbierać, za zdjęcia jakby przez AI. To taka ciekawostka dla was, że nawet taką stronkę ziomek miał. Czy mi na przykład przeszkadza to, że on się obraca właśnie w sferze takiej seksualnej, erotycznej, takiej kurwa, że nie wiem, portal z kamerkami jakiś by miał i tak dalej? No nie. Czy on łamie prawo tym, że ma jakiś portal ze eskortkami i że możesz rozbierać influencerki? Pewnie tak. I czy pewnie za to pójdzie siedzieć? No pewnie nie, bo wiemy, jak działa świat, drodzy widzowie, i tacy ludzie siedzieć raczej nie idą. No i tyle w sumie. To 20-minutowy filmik Konopskiego właśnie jak najszybciej się dało streściłem. Na razie nie widziałem odpowiedzi Krzysztofa Stanowskiego, ale też dzisiaj nie wchodziłem na YouTube'a. Zerknę teraz na szybciutko. Nie, nic nie ma na głównej, ja już by się wyświetliło dawno, także jest chill. Nie wiem, czy opowiadałem już o tym, że chyba opowiadałem w jakimś poprzednim odcinku, że Tanoliw była znowu u Boxdela na live'ie. Natomiast widziałem Natan Marcoń, którego nienawidzę, występuje w Federacji Misfits i tam jest taki, nie wiem, czy oglądaliście, Too Hot to Handle, chyba tak się to nazywało. Taki, tak, to jest taki, kurwa, nie paradokument, tylko taki telewizyjne show dla napalonych ludzi. I zero tam jest jakiegokolwiek wartościowego przekazu, natomiast no, są ładni ludzie, którzy się macają i całują i too hot to handle, wiadomo. No i tam jest taki Chase, no i on się właśnie bije z tego go kojarzę przynajmniej, tego Chase'a całego, i on się bije z Natanem Marconiem i Natan Marcoń mu wyjebał jajkiem w czoło. Całkiem zabawne, także to mu trzeba przyznać, że to mu się udało. Natomiast no dalej nie uważam, jakoby zasługiwał na fame, który posiada. No i co? Czy jeszcze o czym chcę dzisiaj powiedzieć? Chyba nie. Dzięki bardzo za oglądanie. Pamiętajcie, zostawcie łapkę i suba. Jeżeli podobają wam się filmy właśnie w takim stylu, no to śmiało podajcie ten kanał dalej do ludu, któremu też się będzie podobać taka forma przekazu, takiej ala audycji radiowej. No i oczywiście poprosiłbym, żebyście pisali w komentarzach jakieś tematy, na które byście chcieli, żebym się wypowiedział. Dziękuję wam bardzo jeszcze raz, cześć, pa.